Dzień dobry Państwu. Kolejna rocznica Powstania Warszawskiego. Dzisiaj przed Pomnikiem Katyńskim obchody zorganizowane przez Towarzystwo Warszawskie. Cóż, cześć i chwała bohaterom. Jest to jedna z najbardziej krwawych korepetycji, jakie udzieliła nam historia. Uczmy się z tej lekcji. Bądźmy mądrzy w przyszłych pokoleniach.
Dziękuję wszystkim za przybycie, za to, że jesteście tutaj w tak ważną rocznicę. Uwaga, 10 sekund. Start, minuta ciszy. Powstanie Warszawskie uznawane jest za jedno z najważniejszych wydarzeń najnowszej historii Polski ze względu na jego tragiczne skutki, w szczególności straty ludzkie i materialne. <clears throat> Kwestia zasadności decyzji o rozpoczęciu zrywu pozostaje nadal przedmiotem debat i gorących polemik.
Jest jeszcze z nami pani nowa konsul, którą po prostu nie znam jeszcze nazwiska, ale poznamy się na pewno, pani Sylwia Czerwińska, którą serdecznie witamy w Toronto. Jest to pierwsza okazja, że możemy publicznie panią powitać, bo pani Czerwińska przejmuje, że tak powiem, urząd od pana konsula Szydło.
Tutaj jeszcze są.
Są jeszcze oczywiście z nami obecni politycy.
Pan Lizoń, zapomniałem imienia.
Pan Władysław Lizoń, ale jest z nami również MPP, pani Natalia Kusendowa.
Władysław Lizoń, tak. Tak, witamy serdecznie.
Po prostu wszystkich serdecznie witamy.
Pan Andrzej Wasilewski jeszcze jest z nami, także witamy serdecznie.
Drodzy Państwo, to jest dowód na to, jak Polonia zorganizowana i niezorganizowana, ale ci wszyscy, którzy się czują Polakami tutaj w Kanadzie, dołączają do nas i pamiętają o tych ważnych rocznicach. Ja tylko króciutko dodam parę słów, jeśli chodzi o powstanie.
Rzeczywiście dzisiaj, 1 sierpnia, godzina 17, stanęła cała Polska. To był nasz główny cel, żeby na minutę stanęło również polskie Toronto. Jest nas tyle, ile nas może tutaj być. Zawsze myśleliśmy, że może być nas więcej, ale to jest w ciągu dnia, także trudno się temu dziwić. Powstanie, które miało trwać kilka dni, a trwało ponad 2 miesiące. Często ten moment nastraja nas do pewnych refleksji, jak to się stało. Ciągle wraca dyskusja na temat powstania, czy ono powinno wybuchnąć i czy ono ma sens. Gdyby nie powstańcy, gdyby nie ofiara krwi złożona na ołtarzu ojczyzna, niestety krwawa i może naprawdę ciężka do przeżycia, ale na pewno Polska by przypominała bardziej Ukrainę, Białoruś. Na pewno mówiłoby się po rosyjsku, a w ten sposób Polska przystała. To nasienie wtedy posiane owocowało tym, że Polska kilkakrotnie podnosiła się spod jarzma komunistycznego. Jakże często historia Polski dzisiaj jest zakłamywana, jak jest przepisywana i to jest rola Polonii. Ja bym powiedział, że my możemy zrobić dużo więcej niż nawet Polacy nad Wisłą, jeśli chodzi o obronę dobrego imienia, o pamiętanie o tym, o powstaniu i o ofiarach, bo to jest nasz moralny obowiązek wobec tych, którzy jeszcze żyją i wobec Polski, za którą oni oddawali życie. Polskość to jest pamiętanie o historii Polski. To nie tylko nasze regionalne stroje, to nie tylko nasza kiełbasa i pierogi, to nie tylko gołąbki, ale przede wszystkim pamięć o przeszłości Polski. Przede wszystkim pamięć, bo ona jest podstawą patriotyzmu i zachowania polskiej tożsamości na emigracji.
Widziałem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję też za odśpiewanie naszego hymnu w czterech zwrotkach. To się rzadko zdarza i jak widać, znamy nasz hymn, potrafimy śpiewać. Cieszy też to, że Polacy w Toronto pamiętają o powstaniu, że jesteśmy tutaj dokładnie w tym samym czasie, co nasi rodacy w kraju, którzy przeżywają tę rocznicę, bo jest to jedno z wyjątkowych wydarzeń w naszej historii. Wspominamy wiele bitew, ale ta była rzeczywiście wyjątkowa, bo w tej bitwie Wzięli udział żołnierze podziemia, ale też dzieci, ludność cywilna Warszawy. I im wszystkim składamy hołd.
Powstanie Warszawskie to jeden z najbardziej bohaterskich zrywów wolnościowych Polaków. Nie będę przytaczał faktów historycznych, ponieważ one są łatwo dostępne i znane ogólnie. Wielkie bohaterskie czyny zazwyczaj okupione są wysoką ceną.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem zaszczycona, że mogę tutaj z Państwem być w imieniu własnym, ale również w imieniu naszego premiera Douga Forda. A jako Kanadyjka polskiego pochodzenia jest dla mnie niezmiernie ważne, że jako Polonia gromadzimy się tutaj przy Pomniku Katyńskim i właśnie celebrujemy różne wydarzenia, które były bardzo ważne i znaczące dla męstwo, honor, ojczyzna, ale również i religia. Właśnie dzięki religii Polska przetrwała 123 lata zaborów. Właśnie w kościołach i nasza kultura i język ojczysty przetrwał. Byłam niedawno w Polsce, 4 tygodnie temu i w Warszawie. Warszawa jest pięknym miastem. Odbudowano Warszawę. Ale ta historia, ta bolesna historia jest na każdym zakamarku. Przechodziłam się ulicami Warszawy i na każdej ulicy są jakieś tabliczki. Tutaj zginęło 5 Polaków za ojczyznę. Harcerstwo. Ja jestem wychowanką harcerstwa i jestem z tego bardzo dumna, dlatego że harcerstwo właśnie wpoiło we mnie patriotyzm, nauczyło mnie dumę za nasz naród, a nauczyłam się piosenki religijne, piosenki patriotyczne, szare szeregi przy ogniskach. Harcerstwo odniosło duży wkład właśnie w Powstanie Warszawskie. Więc dziękuję wam wszystkim weteranom i wam wszystkim, że walczycie, że walczyliście, ale nadal walczycie swoją obecnością i właśnie tym, że gromadzimy się i uczymy następne pokolenia na temat czym Polska jest i jakie wkłady wniosła w demokrację.
Powstanie Warszawskie zastało mamę i nas dwoje na Nowym Mieście. Tam mieszkała prababcia mojej mamy. Wyjrzałam przez okno i zauważyłam, że z bramy do bramy przelatują panowie w amarantowych opaskach. To, co my żeśmy przeszli, ludzie, którzy byli w Warszawie, w Powstanie Warszawskie, to się nie da powiedzieć. Głód, brak wody, choroby. Zaczął panować tyfus plamisty. Ludzie umierali na sidewalkach, nie było pomocy. Jedni patrzyli i płakali nad tym, drudzy: Boże, gdzie Ty jesteś?
Waliły się kościoły, ginęli ludzie, po trupach się szło z ulicy na ulicę. Dopiero szwedzki Czerwony Krzyż, urząd przyjechał i otworzyli kocioł na ulicach, kotły na ulicach z zupą, z pożywieniem. Dlatego, że ludzie z głodu jedli cokolwiek mogli znaleźć i z tego się tworzył tyfus plamisty. To była bardzo ciężka choroba.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. <clears throat> Drodzy weterani, dostojni goście. No, ja jestem niezwykle zaszczycony, że mogę tutaj być razem z wami i brać udział w tej uroczystości. Chciałem się przyłączyć do gratulacji i podziękowań dla organizatorów, dla Towarzystwa Warszawskiego Kongresu Polonii Kanadyjskiej Okręg Toronto. Proszę Państwa, jedną dygresję, jedno zdanie właściwie chciałbym dodać do tego aspektu historycznego, który był tutaj rozwinięty. Proszę Państwa, zawsze pamiętajmy o tych bohaterach, tych naszych bohaterach Powstania Warszawskiego. Ale pamiętajmy również o tych, jesteśmy tutaj w Toronto, w Kanadzie, pamiętajmy o tych dzielnych lotnikach kanadyjskich, brytyjskich, którzy z baz w Italii latali, nie zważając na niebezpieczeństwo, żeby przynieść pomoc Warszawie. Proszę Państwa, chciałem przedstawić specjalne oświadczenie wydane w związku z dzisiejszą uroczystością przez lidera Partii Konserwatywnej i lidera opozycji w parlamencie kanadyjskim, pana Andrew Scheer.
W czasie powstania miałam 7 lat. Mieszkaliśmy na Placu Trzech Krzyży i największe bombardowania zaczęły się wtedy, kiedy rząd powstańczy przeniósł się do Śródmieścia. Ja nie będę mówiła o powstaniu, bo już tyle słów zostało tu powiedzianych. Mogę tylko dodać, że ja jako dziecko nie walczyłam z karabinem w ręku, ale rozdawałam jedzenie. Moja mama z narażeniem życia gotowała kotły całe, bo ojciec miał sklep i miał dużo żywności i wszystką tą żywność rozdawaliśmy powstańcom, rozdawaliśmy ludziom, a ja jako dziecko pomagałam w tym rozdawaniu. Bardzo dużo można się dowiedzieć o naszym powstańczym zrywie.
Teraz poproszę przedstawiciela Koła Byłych Żołnierzy Armii Krajowej. To są ci właśnie przedstawiciele, którzy brali udział w powstaniu. Bardzo proszę pana Woźniaka.
My ostatni będziemy.
Zarząd Główny Kongresu Polonii Kanadyjskiej, pan Kireczki. Towarzystwo Warszawskie, bardzo proszę.
Jak kongres? No. Kongres Okręg Toronto, pan Jan Cytowski. Prosimy bardzo. Dziękujemy Towarzystwu Warszawskie.
Od kilku lat dzielę się z Państwem swoimi wierszami o Powstaniu Warszawskim. Dzisiaj chciałam podzielić się tekstem, który napisałam dzisiejszej nocy.
Dziękujemy i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie nas jeszcze więcej, że po prostu zmobilizujemy Polaków, zmobilizujemy Toronto. Może w końcu Kanadyjczycy zaczną przychodzić i będą wiedzieli, co to jest, jaką datą jest data 1 sierpnia.
Teraz może zaśpiewamy Pałacyk Minkla, prosimy.
Mój tatuś, moja mama przeżyli całe powstanie. Ewakuowali się ze Starówki na Śródmieście. Wrócił się do powstania, wstąpił do Związku Walki Zbrojnej, a później do Armii Krajowej. A ponieważ był pirotechnikiem, tak to można nazwać, tam saperem, to jego dziełem były filipinki, pociski moździerzowe, granaty jakieś tam. Siedział w piwnicy całe powstanie z załogą swoją i robili te fajerwerki, że tak powiem, które Niemcom bardzo zaszkodziły.